Kiedy Katarzyna Cichopek wrzuciła zdjęcie w eleganckiej białej stylówce z intrygującym podpisem, wśród jej fanów zapanowało prawdziwe szaleństwo. Wszyscy zaczęli snuć domysły na temat ewentualnego ślubu, a gratulacje posypały się jak z rękawa. Takie rzeczy w mediach rzadko pozostają bez echa, dlatego nasza reporterka postanowiła zapytać Edwarda Miszczaka, przedstawiciela Polsatu, o ewentualne wieści związane z tą parą celebrytów. Reakcja Miszczaka była bezcenna. Katarzyna Cichopek oraz Maciej Kurzajewski to naprawdę znany duet w polskim showbiznesie. Wspólnie prowadzą program Pytanie na śniadanie w T V P, a od początku tego roku występują w autorskim formacie Halo tu Polsat. Ich kariery zawodowe jednak wcale nie zaczęły się w tym samym czasie. W dwa tysiące dziewiątym roku Katarzyna zasiadała w jury programu Czar Par, podczas gdy Maciej znajdował się w roli gospodarza. Ich relacja przez długi czas pozostawała tajemnicza, ale już od pewnego czasu nie ukrywają swojego związku i chętnie dzielą się emocjami związanymi z ich miłością. Niedawno ta para wypoczywała w Grecji, a Cichopek opublikowała na swoim profilu zdjęcia w białym komplecie z podpisem M Y już po. Stylizacja oraz tajemniczy komentarz wzbudziły lawinę spekulacji o potencjalnym ślubie, a fani zaczęli gratulować ceremonii. Nasza reporterka, Karolina Motylewska, postanowiła zapytać Edwarda Miszczaka o prawdopodobieństwo, że Cichopek i Kurzajewski wzięli ślub. Jego reakcja była pełna zaskoczenia, a Miszczak wyraził zdumienie, sugerując, że para mogła się pobrać już wcześniej. Wkrótce dodał, że życie prywatne gwiazd nie jest przedmiotem jego zainteresowania, zachowując nutę tajemniczości. Wygląda na to, że na horyzoncie może być ślub dwóch znanych osobistości w polskim showbiznesie. Po eksplozji plotek, niezauważonych detalach, każdy aspekt ich życia może być szeroko komentowany. Ich menedżer również po spekulacje, co jeszcze bardziej intryguje media. Nie tak dawno jedna z osobowości Polsatu, Karolina Gilon, pożegnała się z kanałem, co także było przedmiotem omawiania i komentarzy z perspektywy życia w showbiznesie, które, jak zauważył Miszczak, bywa brutalne i nieprzewidywalne. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski są zatem świetnym przykładem na to, jak życie prywatne może wpleść się w karierę zawodową, a wymagająca natura showbiznesu stwarza nowe wyzwania i sytuacje do omówienia. Przyszłość tej pary nadal pozostaje niepewna, ale z pewnością będą w centrum uwagi mediów przez dłuższy czas.